Od szesnastego do dwudziestego drugiego stycznia odbywają się Mistrzostwa Wrocławia w minipiłce siatkowej, których organizatorem jest Wrocławski Szkolny Związek Sportowy. Pierwsza runda rozgrywana jest w trzech czterodrużynowych grupach w kategorii dziewcząt i chłopców. W sumie do rywalizacji przystąpiły dwadzieścia cztery ekipy.
W ramach tych rozgrywek odbyły się wcześniej mistrzostwa poszczególnych stref wrocławskich i z tych stref zostały zakwalifikowane zespoły do, do tego turnieju już eliminacyjnego o Mistrzostwo Wrocławia. W przyszłym tygodniu odbędą się turnieje finałowe. Dziewczęta w tej kategorii, która dzisiaj gra, będą grały tutaj u nas w szkole, w szkole numer trzy. Będą grały finały miejskie, natomiast chłopcy będą rozgrywać swoje finały w szkole numer pięćdziesiąt.
Do ćwierćfinałów awansują po dwie najlepsze drużyny z grupy. W grupie B zmierzyły się ze sobą reprezentacje szkół podstawowych numer trzy, trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt sześć i sto osiemnaście. Poziom był zróżnicowany, jednak wszystkie drużyny chciały pokazać się z jak najlepszej strony.
Wygrałyśmy już tak na razie dwa mecze e, razem drużyną i nie możemy się doczekać następnych meczy.
Czy siatkówka jest u was priorytetem w waszej szkole?
Znaczy tak, razem z piłką ręczną i piłką nożną.
A są u was jakieś inne sporty niż tylko siatkówka i piłka ręczna?
W sumie to, to są główne.
Na zawody jeździmy tylko w siatkówce i w piłce ręcznej.
Idzie wam świetnie, wyjątkowo, bardzo dobrze. Obydwa składy grają perfekcyjnie. Trener mówi, że celem nie jest wygrana, ale no jak każdy zespół chce wygrać, to my też chcemy wygrać. Najważniejsze jest, żeby przeżyć to zdro- w zdrowiu.
Zawody były nie tylko okazją do rywalizacji międzyszkolnej, ale też dodatkową formą treningu dla niektórych zawodniczek, które siatkówkę trenują regularnie.
Choć wiele z nich już w szóstej klasie jest również zawodniczkami klubów wrocławskich, Gwardii Wrocław, M K S M O S Wrocław i mają okazję dodatkowo spotkać się tutaj w rywalizacji tej międzyszkolnej.
Zwycięzca wrocławskich zawodów zagra w finałach wojewódzkich, w których zmierzy się z reprezentacjami poszczególnych powiatów. Droga najlepszych zakończy się na etapie ogólnopolskim.